Gwiazdy kojarzymy często jako osoby próżne, zapatrzone tylko w siebie i nie zwracające uwagi na innych. Jednak nie wszystkie takie są, a te gwiazdy oprócz tego, że pojawiają się w telewizji,
Zrobiły coś najbardziej niezwykłego na świecie.
OCALIŁY Komuś Życie. Dziś będzie o nich. Zapraszamy. Ania Wyszkoni złożyła pewną obietnicę lekarzowi, obietnicę, która uratowała i pewnie jeszcze uratuje niejedno życie. Swojego czasu niezwykle głośno było o poważnej chorobie, jakiej doświadczyła Ania. Miała dosłownie wszystko, świetną karierę, wspaniałego partnera, dwójkę dzieci, jednak w jednej chwili jej ułożone życie zaczęło się psuć. Wszystko przez diagnozę, jaką usłyszała, guz tarczycy. Musiała wtedy przejść bardzo poważną operację i istniała szansa, że więcej nie będzie już śpiewać na scenie. W rozmowie z czasopismem Gala Ania Wyszkoni ujawniła, że złożyła pewną bardzo ważną obietnicę swojemu lekarzowi. Lekarzowi, który wykrył u niej guza. Lekarz poprosił ją bowiem, by jako osoba znana wykorzystała swoją sławę, szerząc w ten sposób świadomość u ludzi na temat nowotworów, bo niestety prawda jest taka, że dalej zbyt mało osób się bada. Ania Wyszkoni postanowiła więc wywiązać się z tej przysięgi należycie i poruszyć w mediach ten tak tragiczny problem. I okazało się to bardzo skuteczne, bo ta obietnica uratowała już życie pewnej dziewczynie. Ania Wyszkoni ujawniła: niedawno poznałam małżeństwo, które przyznało, że uratowałam życie ich córce, bo dzięki mnie poszła na badania i w porę wykryto u niej guz. Takich przypadków jest więcej, bo często rozmawiam o tym z ludźmi po koncertach. W rozmowie z czasopismem Gala Ania Wyszkoni ujawniła też, że ona sama dalej boi się, że choroba może powrócić. Już do końca życia będę pod opieką lekarzy. Trzeba być czujnym, bo nie wiadomo kiedy mogą nastąpić przerzuty. Ale mam nadzieję, że wszystko co najgorsze mam już za sobą. Beaty Kozidrak chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Od lat wokalistka jest związana z zespołem Bajm, a ich przeboje zna chyba każdy. Jednak w życiu piosenkarki było też kilka naprawdę trudnych momentów. Jeden z nich wydarzył się niedawno, kiedy w 2021 roku została ona zatrzymana za jazdę, będąc nietrzeźwą. Gwiazda wydała wtedy oświadczenie, w którym ujawniła, że bardzo wstydzi się swojego czynu i wyznała też, że jest gotowa ponieść konsekwencje. Jednak choć piosenkarka zrobiła błąd, to jej artystyczna działalność miała komuś uratować życie.
W rozmowie z magazynem Wysokie Obcasy Beata Kozidrak opowiedziała naprawdę mroczną historię. Bywało, że usłyszałam, uratowała mi pani życie. Kiedyś poznałam kobietę, którą życie bardzo mocno doświadczyło. Pojawiły się myśli samobójcze. Chciała skończyć ze sobą. Opowiadała, że tego wieczoru słuchała radia i założyła się z życiem. Pomyślała, że jeśli jako kolejną usłyszy z głośników plamę na ścianie, piosenkę Bajmu ze szklanki wody, utwór, który dawał jej siłę, to odstąpi od próby samobójczej. Ludzkie życie jest oczywiście najbardziej istotne i ważne, jednak życie naszych mniejszych przyjaciół również powinno być dla nas istotne. Właśnie tak uważa znana aktorka Olga Bołądź, która zachęca wszystkich ludzi, by adoptowali psy. Jeśli już chcą je kupić, to tylko od sprawdzonych hodowli. Sama Olga uratowała swojego pieska, który pseudohodowli służył jako suka rozpłodowa i miał tam naprawdę ciężkie życie, a teraz dzięki adopcji jest szczęśliwym i zdrowym psem. Doda to z pewnością jedna z bardziej barwnych gwiazd polskiego showbiznesu. Jednak piosenkarka w swoim życiu przeżyła też wiele mrocznych chwil i niektóre z nich dotyczyły sfery miłosnej. Szczególnie mocno Doda przeżyła związek z wokalistą Nergalem, którym zainteresowała się, gdy zobaczyła go po raz pierwszy w programie Kuby Wojewódzkiego. Różnic między nimi było naprawdę sporo, bo Doda głównie kojarzyła się jako blond włosa piosenkarka, wykonująca raczej muzykę pop i kochająca kolor różowy i rzeczy uznawane za kiczowate. Nergal natomiast grał w zespole heavy metalowym, który zdecydowanie z popem czy kolorem różowym nie ma nic wspólnego, a jednak oboje zaczęli się spotykać i co ciekawe okazało się, że świetnie się dogadują. Bardzo ważnym momentem ich związku były oświadczyny, których Nergal dokonał 31 grudnia 2009 roku. A jednak nawet życie gwiazd muzyki wcale nie zawsze wygląda jak z teledysku, a niedługo po oświadczynach Nergal usłyszał od lekarza diagnozę białaczka. To z pewnością musiał być bardzo trudny okres, zarówno dla niego, jak i dla Dody. Jednak co ważne, Rabczewska wcale nie zatopiła się we łzach i cierpieniu, tylko za pomocą swojej popularności i muzycznym uzdolnieniom zaczęła szukać dla ukochanego dawcy szpiku. Doda podczas specjalnego koncertu opowiedziała o swoim narzeczonym, chorym na białaczkę, ale także o innych ludziach, którzy mają ten sam problem. Wokalistka chciała w ten sposób podnieść świadomość ludzi na temat białaczki i tego, że każdy z nas może tym ludziom pomóc. I faktycznie udało się, a narzeczony Dody wyzdrowiał. I nie tylko on, bo wiele innych osób też otrzymało szpik. I wydawać by się mogło, że wszystko będzie już dobrze i że przed parą teraz tylko wspaniałe życie.
Jednak życie to nie bajka i nic z tego, bo związek się rozpadł, a ukochany miał z nią zerwać przez telefon. Wtedy Doda w nerwach po rozstaniu miała nawet podpalić część domu. Piosenkarka miała też rzucić rower byłego narzeczonego z 6. piętra. Dorota Rabczewska po latach w programie Doda 12 kroków do miłości wyznała: zostawił mnie w Dzień Kobiet, jak tylko się wyleczył, jak tylko znalazłam dla niego ten szpik przez telefon. Natomiast w programie Doda Dream Show w rozmowie z Marylą Rodowicz Doda ujawniła te przejmujące słowa. Pamiętam, jak byłam kiedyś z muzykiem. Później napisał w swojej biografii, że wchodzi do mnie do domu, a tam wszędzie ja, na ścianie ja, tu nagrody ze mną. A ja mówię, a co ma być? Maryla Rodowicz? Mam swoje nagrody, mam swoje obrazy, mam zdjęcia ze sobą. Jestem artystką, dostaję tytuły. A kto ma być? Co mam to palić, żeby tylko nikt nie poczuł się urażony? Chować, zakopywać pod ziemię, żeby absolutnie mężczyzna nie miał kompleksów? Maryla Rodowicz dopytała wtedy Dody o sprawę z tym muzykiem i wtedy Dorota Rabczewska wyznała: no nic, później zdobył jedną nagrodę na krzyż, to trzymał ją nad telewizorem, żeby wszyscy widzieli. U siebie oczywiście w domu, bo się skończyło. Jak przeszczepił sobie szpik, to stwierdził, że ma mnie gdzieś. W programie Doda 12 kroków do miłości Dorota Rabczewska ujawniła też: mój były narzeczony zostawił mnie po tym, jak uratowałam mu życie. Schudłam 7 kilo i wypadły mi wszystkie włosy z głowy. Po pół roku naszego związku, kiedy okazało się, że jest chory na białaczkę, zostawiłam wszystko. Interesowało mnie tylko to, żeby przeżył i się wyleczył. Miłość mamy nazywana jest najwspanialszym i najpotężniejszym uczuciem na świecie. W tym przypadku musi tak być, skoro właśnie to ta miłość ocaliła tą piosenkarkę. Edyta Górniak, składając życzenia urodzinowe swojemu synowi, który również działa w branży muzycznej, ujawniła naprawdę poruszające słowa. Okazuje się, że Alan uratował życie Edycie Górniak. Piosenkarka ujawniła te oto przejmujące słowa, które mocno chwytają za serce. Siedzę dziś w kawiarence na końcu świata, a do kawy napływają mi łzy wdzięczności. Gdybyś się nie urodził, nie byłoby mnie tutaj przynajmniej od kilku lat. Miłość do ciebie i odpowiedzialność za ciebie przeprowadziły mnie za rękę przez wszystkie paskudne traumy. Nauczyły wybaczać i pokazały, jak potężna może być miłość matki. Twoje życie udowodniło mi, że dobro i prawda zawsze wygrywają. To twoje życie pokazało mi, jak jestem silna. 5 polskich gwiazd, które chorują na nieuleczalne choroby. Link do filmiku na ten temat w opisie.